Witajcie. Nazywam się Agata Więckowska. Witam na kanale Wiedza z neonatologii, mówiąc łatwo o trudnych rzeczach. Witam w drugim odcinku poświęconym początkach stosowania tlenu w neonatologii i w resuscytacji noworodka. Odcinek powstał na podstawie książki profesora Michaela Obladena The Newborn: A Cultural and Medical History. Aby mówić o początkach tlenu w neonatologii, należy cofnąć się do czasu stosowania dymu tytoniowego w medycynie, a jeszcze wcześniej do stosowania samego dymu i tytoniu. Właściwości lecznicze dymu zostały odkryte już w starożytności, gdzie był on wykorzystywany w inhalacjach jako lek na kaszel. Z kolei właściwości lecznicze tytoniu odkryli jako pierwsi Indianie, stosując go jako swego rodzaju panaceum, jako lek przeciwbólowy, przeciwnowotworowy, etc. Indianie także stosowali tytoń i w postaci dymu tytoniowego w lewatywie w czasie reanimacji topielców. Tytoń trafił z Ameryki do Europy, oczywiście w okresie wielkich odkryć geograficznych. Pierwszą osobą w Europie, która opisała właściwości lecznicze dymu tytoniowego właśnie w lewatywie u dorosłych, był Thomas Bartholin. Miało to miejsce w roku 1661. On również opisał urządzenie służące do tego rodzaju procedury. Warto wspomnieć na marginesie, iż nie jest to postać, której zawdzięczamy współczesną nomenklaturę anatomiczną gruczoły Bartoliniego. Te pochodzą od nazwiska jego syna, Kaspra Bartolina. Z kolei 100 lat później osobą, która opisała stosowanie dymu tytoniowego u noworodków, był Joseph Dunoir. W trakcie tłumaczenia podręcznika znanego nam z pierwszego odcinka autora Francesco Congemelli, Joseph Dunoir dopisał akapit poświęcony właśnie procedurze lewatywy dymu tytoniowego u noworodków. Zaś na zastosowanie dymu tytoniowego u noworodków w podaży doustnej uwagę zwrócił Christian Mursina. Opisał on kolejność stosowania czynności w czasie reanimacji noworodków w postaci najpierw wdmuchiwania powietrza do ust noworodka, następnie dym tytoniowy w lewatywie u noworodka i następnie dym tytoniowy w podaży doustnej u noworodka. Inny niemiecki położnik, Friedrich Osiander, poświęcił duży fragment swojego podręcznika tej procedurze, procedurze lewatywy dymu tytoniowego u noworodków, w zależności od rozmiarów dziecka.
Aby podkreślić skuteczność oraz autentyczność zastosowania dymu tytoniowego w reanimacji noworodków, autor rozdziału przytacza fragment biografii słynnego malarza Pabla Picasso z biografii autora Normana Mayera. Otóż Pablo Picasso przyszedł na świat 25 października 1881 roku. Położna, która odbierała poród, uznała noworodka za dziecko zmarłe i odłożyła je na bok, zajmując się dalej rodzącą. W trakcie porodu obecny był wuj malarza, dr Salvador Ruiz, który palił w tym czasie cygaro. Podszedł on do dziecka, pochylił się nad nim, wdmuchnął dym tytoniowy w nozdrza noworodka. Dziecko poruszyło się, następnie zapłakało, cytując autora biografii, geniusz powrócił do życia. Festowaniu nie było końca, było to pierwsze dziecko tych rodziców. Aby mówić o tlenie, nie można nie powiedzieć o flogistonie. Teorię flogistonu tworzył od 1697 roku Georg Ernst Stahl. Swoją teorię stworzył on na podstawie twierdzenia, iż każda substancja palna składa się z składnika palnego, jak i niepalnego. Składnik palny nazwał od greckiego flogistos. Swoją teorię stworzył na podstawie reakcji dwutlenku siarki do trójtlenku siarki z zastosowaniem kwasu azotowego. Uważał on, iż w tej reakcji spalania, jak nazwał, siarka wydziela flogiston, który pochłania kwas azotowy. Dziś wiemy, że jest to reakcja utleniania siarki z czwartego na szósty poziom utlenowania, a kwas azotowy jest w tej reakcji katalizatorem. Według teorii flogistonu proces oddychania nie polegał na wchłanianiu przez rośliny czy zwierzęta substancji z powietrza, ale właśnie na wydzielaniu flogistonu. Teoria flogistonu obowiązywała do końca XVIII wieku. Pierwsze opisane i opublikowane odkrycie tlenu miało miejsce w drugiej połowie XVIII wieku. Stąd też został on nazwany oddeflogistonowanym powietrzem. Teoria flogistonu, mimo że błędna, odseparowała chemię od alchemii. Wracając i kończąc dygresję, w roku 1772 Joseph Priestley opublikował swoje doniesienie, które przeprowadził na podstawie eksperymentu z zastosowaniem tlenku rtęci w swojej łazience, opisując różne rodzaje powietrza. Dwie osoby podchwyciły jego odkrycie. Wcześniej szwedzki aptekarz o nazwisku Carl Scheele przeprowadził odkrycie tak zwanego płonącego powietrza, którego jednak nie opublikował, ale opisał w liście do Antoniego Lavoisier. Antoni Lavoisier, znając treść listu oraz znając doniesienia Josepha Priestleya, w roku 1777 obalił teorię flogistonu, nazwał tlen tlenem Nie wspominając o wkładzie aptekarza, o wkładzie Karla Scheela. W kilka lat później w swoim innym dziele dał on podwaliny do procesu fizjologii oddychania, jaki znamy dzisiaj, opartego na wymianie gazowej. Notabene w roku 1992 w posiadłości Madame Lavoisier został ów list odnaleziony. Los Antoniego Lavoisier nie był przychylny. W roku 1794 został on bowiem uśmiercony za pomocą gilotyny, z tym, że nie za oszustwo naukowe, którego się dopuścił, ale za oszustwa podatkowe. Inną postacią, która podchwyciła doniesienia Josepha Priestleya, był młody filozof z Dijonu, François José. François José w 1777 roku opisał i opublikował urządzenie do resuscytacji noworodka. Następnie przeszedł do produkcji respiratora z ograniczonym ciśnieniem z funkcją użycia tlenu w resuscytacji noworodka, które opublikował w roku 1781. I to właśnie on jako pierwszy opisał zastosowanie tlenu jako leku w neonatologii, jako pierwszego leku stosowanego w resuscytacji noworodków. Los François José był odmienny od Lavoisier. On bowiem został ogłoszony szefem anatomii w 1794 roku, a następnie Napoleon mianował go dyrektorem Maternité, największego szpitala położniczego wówczas na świecie. François José kontynuował swoje badania. Uważał on bowiem, iż w trakcie wentylacji usta-usta powietrze przekazywane przez osobę ratującą noworodkowi jest tak zwanym powietrzem nieruchomym, tak zwanym powietrzem niewłaściwym, takim słabym jakościowo, nie przynoszącym pożądanego efektu, jak słusznie zauważył. Dlatego też skonstruował on urządzenie do podaży świeżego powietrza. Jak twierdził, był również zdania, iż miał świadomość, że prototyp, który zaproponował, można skonstruować w dużo bardziej prostszy sposób, tak aby był on bardziej poręczny do stosowania dla doświadczonego położnika, który jest w stanie przewidzieć, czy rodzące się dziecko będzie prezentować zaburzenia oddychania i czy będzie wymagało one wsparcia oddechu. Twierdził on bowiem, iż nieważny jest sposób, w jaki zostanie zastosowane to świeże powietrze i metoda, jaka będzie zaproponowana, ponieważ uważał, iż w sytuacji ratowania życia noworodka powinniśmy się imać wszelkich możliwych sposobów. Zastosowanie tlenu w kolejnych latach na terenie Europy zostało rozpowszechnione.
Jedną z postaci, która w 1807 roku opisała sposób reanimacji noworodka, był Joseph von Planck, który opisał reanimację noworodka z zastosowaniem kąpieli galwanicznej. Tutaj kolumnę galwaniczną i jej zastosowanie opisywał jako umiejscowienie jednego bieguna elektrody w roztworze, a drugiego na klatce piersiowej noworodka, a następnie zastosowanie wdmuchiwanego powietrza zawierającego tlen poprzez kaniule założone do nozdrzy noworodka. Dwie inne metody, jakie miały miejsce w leczeniu noworodków z zastosowaniem tlenu, o których może warto powiedzieć, powstały na podstawie zastosowania tlenu u dorosłych. Jedną z nich było dożylne wstrzykiwanie tlenu u dorosłych, zmodyfikowane w neonatologii na podaż tlenu do żyły pępowinowej. Sposób, w jaki czyniono tego typu procedurę, było podłączenie metalowej strzykawki do zbiornika z tlenem, gdzie pod wpływem gazu tłok strzykawki się cofał. Następnie tempo zakończony adapter strzykawki umiejscowiono właśnie w żyle pępowinowej i większy bądź mniejszy strumień tlenu 10 do 20 cm3 było podawane w zależności od potrzeb. Metoda ta, mimo iż obiecująca, wiązała się z ryzykiem dilatacji serca. Z kolei inny sposób, jaki zaproponowała osoba znana nam z pierwszego odcinka, fiński pediatra Arvo Ylppö, który na sobie eksperymentował dożołądkową podaż tlenu. Stwierdził on bowiem, iż błona śluzowa dużo szybciej wchłania tlen. Tlen podlega tam większej dyfuzji, dlatego zaproponował sposób, który stał się metodą z wyboru w roku 1919, mianowicie podaż tlenu do gardła za pomocą cewnika wprowadzonego przez nozdrza. Uważał on, iż dużo szybciej odpowiednie stężenie tlenu właśnie w tej metodzie jest podawane niż w sposobie znanym wcześniej, mianowicie przez maskę umiejscowioną przed twarzą noworodka. Metoda ta, mimo iż nie spotkała się z powszechną aprobatą, była stosowana nawet po II wojnie światowej. Sposoby podaży tlenu poprzez ciągłe dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych zostały opisywane na początku XX wieku. Metoda wsparcia oddechu, tzw. CPAP, pochodzi od anglosaskiego skrótu CPAP, oznaczającego ciągłe dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych. Metoda ta polega na utrzymywaniu otwartych pęcherzyków zarówno w fazie wdechu, gdzie one są w naturalny sposób otwarte, jak również w fazie wydechu utrzymywanie rozprężonych pęcherzyków ma miejsce, aby zapobiegać ich zapadaniu się. Ciągłe dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych utrzymuje rozprężone pęcherzyki zarówno w fazie wdechu, jak i wydechu.
Ma to na celu utrzymanie wymiany gazowej. Jest to szczególnie ważne w sytuacjach zapadania się pęcherzyków płucnych, jakie ma miejsce na przykład w zapaleniu płuc, niewydolności oddechowej czy niedojrzałości, jako częste sytuacje po urodzeniu u noworodków. Urządzenia służące do podaży tlenu właśnie z zastosowaniem ciągłego ciśnienia dodatniego w drogach oddechowych zostały opisywane na początku XX wieku. Pierwszy aparat nadciśnieniowy pochodzi z roku 1909 i tutaj ciągłe dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych z zastosowaniem tlenu było podawane przez rurkę intubacyjną. Regulacja ciśnienia w tym aparacie miała miejsce za pomocą pułapki wodnej. Inny aparat z kolei, który był opisany w roku 1911, podaży właśnie ciągłego dodatniego ciśnienia w drogach oddechowych, ale za pomocą maski lub worka. Aparat ten składał się z prostego zbiornika tlenu, składał się on ze zbiornika wodnego oraz zmodyfikowanej maski. Maska ta była gumowym pierścieniem szczelnie przymocowywana do twarzy pacjenta. I tutaj strumień gazów ze zbiornika rurką wstępującą przedostawał się poprzez maskę do worka. Worek był podłączony do maski poprzez duży otwór. W worku tym zadawane powietrze mieszało się z powietrzem wydechowym pacjenta częściowo i następnie powietrze wydychane było rurką odprowadzającą, przedostawało się do zbiornika wodnego. Ciśnienie regulowane było w tym aparacie za pomocą metalowej rurki. W 1971 roku George Gregory opublikował pracę na temat skuteczności zastosowania metody CPAP w leczeniu niewydolności oddechowej u noworodków z urodzeniową masą ciała poniżej 1500 gram. Wkrótce potem CPAP stał się jednym ze standardowych sposobów leczenia zespołu zaburzeń oddychania. W 1953 roku Virginia Apgar opisała i opublikowała skalę Apgar. Jednym z parametrów ocenianych w tej skali jest kolor skóry noworodka. Oczywiście zabarwienie skóry na różowo u noworodków otrzymuje większą punktację. Stąd też w tym okresie modne stało się stosowanie tlenu na sali porodowej w wyższym stężeniu, aby móc wykazywać wyższe punktacje.
O stanie wiedzy, jaki panował w ówczesnym okresie, mogą świadczyć chociażby zalecenia Klausa z 1966 roku, mianowicie cytując: nie ma przeciwwskazań do stosowania ogrzanego 100% tlenu w czasie resuscytacji. Poród jest epizodem niedotlenienia i wysokie stężenie tlenu w ciągu 5 minut życia po urodzeniu może jedynie pomóc. Zaczęły jednak pojawiać się kontrowersje do tego sposobu postępowania w resuscytacji noworodków. Wprawdzie stosowanie 100% tlenu na sali porodowej versus powietrza jako dyskusja w neonatologii trwała bardzo długo. O jej zagorzałości może świadczyć chociażby sytuacja z 2005 roku, kiedy to pojawiły się trzy różne zalecenia dotyczące postępowania na sali porodowej. Zalecenia ILCOR-u bowiem mówiły, iż stosuj powietrze, które jest tak samo skuteczne jak tlen. Z kolei zalecenia europejskie przekonywały do tego, aby używać 100% tlenu jako postępowanie właściwe. Z kolei zalecenia Cochrane mówiły, zaczynaj od powietrza, ale miej w zanadrzu tlen. Przełom nastąpił w roku 1998 po opublikowaniu wyników badań RES-A2, które jakby wykazało, iż resuscytacja noworodków powietrzem jest równie skuteczna jak tlenem. Co więcej, resuscytacja przy zastosowaniu 100% tlenu może opóźnić przebieg prawidłowy pierwszego oddechu. Tyle na dziś, jeśli chodzi o stosowanie tlenu w neonatologii. Zapraszam na kolejny odcinek. Za 2 tygodnie będzie mowa o historii intubacji w neonatologii. Będzie to odcinek kończący nasz cykl poświęcony historii resuscytacji noworodków. Jeśli macie jakieś życzenie bądź pomysł na to, co interesuje Was z tej dziedziny, z neonatologii, w zasadzie jej początków, dajcie znać. Być może te pomysły uda się zrealizować w kolejnych odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.